Uch, spod pachy mi jedzie. A jeżeli chodzi o bluzę, czuć lekkiego żula. Jestem teraz podczas parudniowego wyjazdu, gdzie codziennie śpię pod namiotem. Na przykład tą lnianą koszulę, którą mam założoną na gołe ciało, noszę już od trzech dni, nie ściągając jej z siebie. Subiektywnie rzecz biorąc, mogę powiedzieć, że ona cały czas pozostaje świeża. Nie czuję, żebym śmierdział. Zdecydowaną przewagą takich materiałów jak len, jak wełna jest to, że są bakteriostatyczne. Nie chłoną brzydkich zapachów, dzięki czemu wystarczy, że ja teraz przepiorę w wodzie bez żadnych detergentów tą lnianą koszulę. Dobra, pierzemy. Teraz wypraną koszulko bluzę lnianą po prostu powykręcam i ważne jest, żeby do suszenia ją ponaciągać i tak naprawdę już suchą założę na siebie bez żadnego prasowania. Będzie elegancka. Trzeba się przyzwyczaić po prostu do tego, że len się mnie. No. Świeżość.